Kamil Heppen, kanał Koloseum. Z nami Paweł Jóźwiak, który walczy na gali Clout MMA 4 z Adrianem Ciosem. No i bardzo dużo emocji. Jak wrażenia, bo jednak ten liść doszedł do twarzy.
Dobry wieczór, witam serdecznie. No tak, dodałem się z partyzanta trafić, wiesz, no tacy, co nie mają charakteru, nie mają jaj, to potrafią tylko z zaskoczenia z partyzanta kogoś uderzyć i to tyle. No ja go będę bił w oktagonie i tam mu za wszystko odpłacę.
Iskrzyło od samego początku panelu. Było też no takie rzucenie się już w swoją stronę po tym, jak wstaliście do face to face'a. Nie dało się wyczuć tego, że może dojść do rękoczynów.
No nie, no dało się, no ale to widzisz, to jakoś tak się zagapiłem trochę, go zlekceważyłem.
Marcin Najman też wcześniej otrzymał tego liścia, teraz pan jest drugi. Obaj rywale w sumie walczyliście, też dwie walki stoczyliście, więc jest jakiś pewien szlak, który można tutaj zobaczyć.
Nie, ja nie widzę żadnego szlaku, no ja będę go po prostu bił w oktagonie, bo tam jest miejsce na to.
Też bardzo dużo zajęło wam wyjaśnianie tego tematów jeszcze z przeszłości, z poprzedniego roku, jeżeli chodzi o Federację Prime. Nawet chyba to był 2022, już nie jestem teraz pewien.
Trzeci.
Trzeci. W końcu jak to wyglądało? Bo wersja jest jedna pana tutaj, że no to jakby była wina Adriana Ciosa, on z kolei...
No wina jest jego, bo Adrian Cios miał ważny kontrakt, ma ważny do dzisiaj, jest w konflikcie prawnym z Federacją Prime i tyle, a to, że chcieliśmy dać mu większą stawkę, bo mu wzrosły zasięgi, no to jest inna sprawa. On po prostu tego nie uszanował i na sam koniec chciał jeszcze od federacji więcej wyciągnąć, bo chciał, żeby to była ostatnia walka na kontrakcie i na to się federacja nie chciała zgodzić, no i tyle.
Teraz to pan jednak bardziej do jego środowiska przyszedł, bo Adrian ma już za sobą walki w Cloucie. Czy ta oferta...
Ja nie przyszedłem do jego środowiska, przyszedłem tutaj, bo to jest federacja konkurencyjna do Prime'u, czyli ja mam swój dom, moim domem jest Fen, jest Prime, z którym współpracuję. Przyszedłem tutaj po prostu po to, żeby mu odpłacić w oktagonie za to wszystko, co źle dla mnie zrobił jako mój kolega.
Też wspominał pan właśnie o tym, że wcześniej był jakiś pewien konflikt między Cloutem a Prime'em. Wtedy to było raczej niewyobrażalne, że pan dołączy, żeby stoczyć tę walkę, ale to się zmieniło, więc jak do tego doszło może, jak to wyglądało zakulisowo?
Zgadza się, był konflikt pewny z Cloudem, no ale jak to w życiu wszystko się zmienia, federacje się dogadały między sobą, teraz jest zgoda i dlatego ja mogę tutaj walczyć.
Marcin Najman też zawalczy na tej gali, a wiadomo, co się działo w tych walkach Marcina z Adrianem Ciosem. Czy pan się nie boi, że ta walka znowu może być jednym wielkim rozczarowaniem, skończyć, nie wiem, po 30-40 sekundach w pewnych kontrowersjach?
Skończy się po 30-40 sekundach, ale bez żadnych kontrowersji, tylko to będzie ciężki nokaut na nim.
A co gdyby już w klatce Adrian jednak ponownie sugerował jakieś ciosy w tył głowy, gdyby sugerował jakieś faule, jest pan na to gotowy? Gotowy? Da się w ogóle na to przygotować?
Ja nie zamierzam faulować, także wiesz, no zawsze niechcący możesz kogoś kopnąć w jaja czy coś, ale ja zamierzam walczyć przepisowo.
Zakładam, że Marcin też nie zamierzał, ale jednak nawet to, co Adrian powiedział, gdy już będzie ta sytuacja w parterze, no jakiś cios może dojść w tył głowy, tak? On <laughs> powiedział, że jeden cios może też spowodować już sytuację, w której nie da rady dalej walczyć.
No wiesz co, jak ktoś jest miękki i po prostu jak baba płacze w klatce i krzyczy głośno ała, no to ja już nic na to nie poradzę, no.
A jak już doszło do tego wymierzenia ciosu w twarz, no to pan szukał mimo wszystko rewanżu w tym kolejnym face to face'ie. To się nie do końca udało, no bo jednak ochrona była bardzo aktywna na scenie.
No wiadomo.
Ale co tutaj, jeżeli chodzi o zakulisowe sceny, czy możemy być pewni, że do tej walki dojdzie, że nie będzie żadnych starć za klatką?
Nie, no ja tego nie gwarantuję, bo tym liściem mnie zdenerwowało, tak że będę polował na niego przy każdej pierwszej okazji, prędzej czy później wpadnie mi pod rękę.
Na razie tak się rozglądałem, tutaj Adriana Ciosa nie widać, nie wiem, czy się pojawi, no ale pewnie ochronę tutaj widzę, że jest wzmożona nawet. Czy Marcin Najman sugerował coś przed tą walką z Adrianem Ciosem? Bo macie chyba całkiem dobre relacje, jak na to, że
Nie, mamy bardzo dobre relacje, no ale nie gadaliśmy o ciosie, mamy ciekawsze tematy z Marcinem.
nawet sam fakt, że po tej ostatniej walce pan był w klatce, po tej właśnie walce Marcina z Adrianem, no i tam też już było między wami gorąco, więc widać, że ten konflikt faktycznie chyba musi znaleźć swój koniec w klatce.
No zgadza się, no tak musiało być i tak jest, nie?
Jakie w takim razie plany? Czy to na pewno będzie pierwsza runda?
Wiesz, to nigdy nie może być niczego pewien. Na pewno wygram tę walkę, a będę chciał też to zrobić jak najszybciej i tyle.
No i też chyba ważny temat to jest ten zakład, bo tutaj zasugerował pan, żeby po 100 tysięcy włożyć do puli, po czym powiedział pan, że Adrian chyba nawet nie ma 100 tysięcy, więc skąd akurat taka kwota wpadła do głowy?
Nie wiem, tak mi na szybko wpadło do głowy.
Ale czy jest szansa, żeby właśnie było równo 200 tysięcy w puli, czy to federacja musiałaby dołożyć? Jakby?
Nie, do tego federacja, przecież nie ma takich pieniędzy, także musiałoby to pójść z puli naszych kontraktów, wynagrodzeń za walkę.
Ale rozumiem, że pan jest gotowy tą stówę włożyć do puli.
Tak.
Czyli tu możemy się spodziewać, że ten zakład raczej będzie na 100% tutaj do jakby zrealizowania.
Tak, dokładnie.
No dobrze, no to w takim razie już nie będę zatrzymywał. Było bardzo gorąco, mamy nadzieję, że w klatce będzie równie gorąco i tym razem bez większych kontrowersji.
Będzie ogień i nie będzie żadnych tych kontrowersji. Dziękuję bardzo. Piąteczka.
Dzięki wielkie.